Z miłości do papieża, z miłości do niego.
Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice niestworzone. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
On tę miłość do Polski, do literatury polskiej, do kolęd polskiej przekazał nam.
Mogliśmy wspólnie w tej grupie osób, które często osobiście pamiętają spotkania z Janem Pawłem II, wsłuchać się w kolendy, które tak bardzo kochał, tę polską nutę i w te bardzo mądre słowa, które zawarte są w polskich kolendach.
Uwielbiam śpiewać kolendy, to jest praktycznie, to jest kawał mojej tradycji też, wyniesionej z domu. Zawsze się u nas kolendy śpiewało i ja też staram się to teraz na grunt swojej rodziny przenosić. Myślę, że powinniśmy bardzo to cenić sobie i kultywować tradycję śpiewania kolęd, żeby to nie zanikło, bo uważam, że jest to wielka, wielka spuścizna.
My jesteśmy, ja, mój mąż, nasi synowie jesteśmy tacy, no troszkę rozśpiewani, <laughs> można by powiedzieć. Więc rzeczywiście nasze dzieci w szkole, w zerówce śpiewają, mają taki moment, kiedy święta nadchodzą, kiedy śpiewają kolędy. Uczymy też dzieci nasze, o czym są te kolędy, o kim.
Ja jestem drugi raz na kolędach. Dla papieża taki pomysł tu powstał. Ja w ogóle jestem wzruszony tym miejscem. Ja pamiętam, jak Wojtyła tu przychodził, jeszcze Karol Wojtyła, kardynał siadał na balkonie i ja tu grałem w orkiestrze radiowej. W tym miejscu w Filharmonii, do której pierwszy raz przyszedłem, jak miałem 5-6 lat.
Usiadł se na przypiecku, przy piecku fajeckę se kurzy. Pan Jezus przygrywał. Matko Bosko śpiewał, Peter Paweł tańcy, a Duch Święty.
To jest takie święto. Co rok tutaj dobrze, że to jest, bo to nas wszystkich scala i to jest ten patriotyzm, taki zagórnolotny teraz już słowo, to jest ten tradycja i patriotyzm, że cofamy się w czasie śpiewając kolędy.
Śpiewajmy i grajmy małemu, małemu. Śpiewajmy i grajmy małemu, małemu. Śpiewajmy i grajmy małemu, małemu.
I chcemy dalej kontynuować ten śpiew kolęd i śpiewać dla Niego z miłości, wdzięczności i równocześnie z Nim, ponieważ mamy nagrania.